Jedną z najważniejszych mechanik Dworów Końca Świata jest dziedziczenie, czyli wychowywanie dziedzica. Chcecie to robić, bo po pierwsze zyskujecie drugą postać na wypadek, gdyby tej pierwszej coś się stało, gdyby zginęła w niebezpiecznym renesansowym świecie. Po drugie, wychowując dziedzica możecie uzyskać efekty, które normalnie są niedostępne w trakcie kreacji bohatera. Po trzecie, dzięki temu możecie odesłać swoją pierwszą postać na emeryturę, co ma ogromne zalety zarówno dla całej frakcji, jak i dla niej samej. Wychowanie dziedzica chcecie rozpocząć jak najwcześniej, bo zajmie ono najpewniej około dziesięciu przedsięwzięć, a to przekłada się na ponad dwadzieścia sesji. Zapewne do tego czasu skończycie już pierwszą opowieść i będziecie w trakcie drugiej. Dziedziczenie niesie ze sobą też jednak pewne ryzyka. Dziedzic może nie spełnić wymagań waszego bohatera, a może nawet obrócić się przeciwko niemu. Korzystajcie z tego dla opowiadania ciekawych historii. Udanych sesji!